Zimny, marcowy wiatr hulał między blokami na warszawskim Ursynowie. Maja Kowalska skuliła się w swoim cienkim płaszczu, przeklinając w myślach zepsutą windę w jej bloku. Cztery piętra po schodach, z laptopem i stertą dokumentów w torbie, nie były idealnym zakończeniem i tak fatalnego dnia. Pani Kowalska, z całym szacunkiem, ale szukamy kogoś z doświadczeniem w systemach wojskowych. Słowa pułkownika Nowaka wciąż dźwięczały jej w uszach. Była to już piąta rozmowa rekrutacyjna w Wojskowym Instytucie Technologii Informatycznych, z której wyszła z niczym. Trzydziestoletnia programistka z dyplomem Politechniki Warszawskiej i sześcioletnim doświadczeniem w komercyjnych firmach była najwyraźniej niewystarczająco dobra dla wojska. A może chodziło o coś innego? Spojrzenia mężczyzn w komisji rekrutacyjnej, ich półuśmieszki, gdy mówiła o swoich umiejętnościach w zakresie systemów zabezpieczeń, mówiły same za siebie. Przekręcając klucz w zamku, Mai przypomniała się jeszcze jedna uwaga: systemy wojskowe to nie miejsce na eksperymenty i innowacje amatorów. Tu trzeba sprawdzonych rozwiązań. Zrzuciła płaszcz na wieszak i podeszła do okna. Z czternastego piętra rozciągał się widok na panoramę Warszawy. Gdzieś tam, w jednym z tych budynków, siedział teraz pułkownik Nowak, przekonany, że odrzucił kogoś, kto nie miał nic wartościowego do zaoferowania. Znowu to samo. Głos Karoliny, jej współlokatorki i przyjaciółki od czasów studiów, wyrwał Maję z zamyślenia. Tak, znowu brak doświadczenia w systemach wojskowych, odpowiedziała Maja, padając na kanapę i włączając laptopa. Jakbym miała szansę je zdobyć, skoro nikt nie chce mnie zatrudnić? Karolina postawiła przed nią kubek z parującą herbatą. Może to i lepiej. Nie musisz siedzieć z tymi nadętymi oficerami. Problem w tym, że naprawdę chciałam tę pracę, westchnęła Maja. Nie dla munduru czy prestiżu, ale dla projektu. Pracuję nad nowymi systemami zabezpieczeń dla baz danych operacji specjalnych. To coś, w czym jestem naprawdę dobra. Wiem, Karolina usiadła obok niej. Ale jeśli oni tego nie widzą, to ich strata. Maja uśmiechnęła się słabo i otworzyła skrzynkę mailową. Wśród spamu i newsletterów zauważyła wiadomość od dawnego profesora, doktora Adamskiego. Maju, pamiętam twoją pracę dyplomową o kryptografii kwantowej. Odezwij się, mam coś, co może cię zainteresować. Adamski, jedyny wykładowca, który traktował ją poważnie. Który nie był zdziwiony, że kobieta interesuje się zaawansowanym programowaniem i kryptografią. To on zachęcił ją do napisania pracy o algorytmach odpornościowych w dobie komputerów kwantowych, za którą otrzymała wyróżnienie. Nie zastanawiając się długo, odpisała: profesorze, jestem zainteresowana. Kiedy możemy się spotkać?
Odpowiedź nadeszła niemal natychmiast. Jutro, godzina jedenasta, kawiarnia naukowa przy Politechnice. Następnego dnia punktualnie o jedenastej Maja siedziała już w kawiarni, nerwowo obracając w dłoniach filiżankę z espresso. Profesor Adamski wszedł do lokalu kilka minut później, szczupły sześćdziesięciolatek o bystrych oczach za grubymi szkłami okularów. Maju uścisnął jej dłoń. Dobrze cię widzieć. Wzajemnie, profesorze. Adamski usiadł i bez zbędnych wstępów przeszedł do rzeczy. Słyszałem, że starałaś się o pracę w W I T I. Skąd pan wie? Maja była zaskoczona. Warszawa to małe miasto, szczególnie w kręgach akademicko-wojskowych, uśmiechnął się enigmatycznie. Pułkownik Nowak to mój dawny student. Zdolny, ale konserwatywny. Maja prychnęła. To delikatne określenie. Ale nie o nim chciałem rozmawiać, profesor pochylił się nad stolikiem. Słyszałaś o projekcie Kerekel? Nie, pokręciła głową. To tajny projekt modernizacji systemów zabezpieczeń NATO w Europie Wschodniej. Jestem w komitecie naukowym. I potrzebujemy kogoś z twoimi umiejętnościami. Maja uniosła brwi. Ale przecież nie mam doświadczenia w systemach wojskowych, powiedziała z przekąsem. Nie potrzebujemy kolejnego eksperta od starych systemów, profesor machnął ręką. Potrzebujemy kogoś, kto myśli nieszablonowo. Kto zna najnowsze algorytmy i potrafi projektować systemy odporne na przyszłe zagrożenia. Kogoś takiego jak ty. Dlaczego miałby pan mi zaufać? Bo znam twoją pracę. I wiem, że jesteś lepsza niż większość tych, którzy siedzą teraz w W I T I i twierdzą, że są ekspertami. Profesor wyjął z teczki folder z dokumentami. To szczegóły projektu i umowa o zachowaniu poufności. Przeczytaj, przemyśl i daj mi znać do jutra. Maja wzięła dokumenty, czując, jak jej serce przyspiesza. To mogła być szansa, na którą czekała. Dziękuję, profesorze. Nie dziękuj, powiedział, wstając. Po prostu nie zawiedź mojego zaufania. I pamiętaj, dodał ciszej, w tym projekcie nie chodzi o to, kto ma więcej gwiazdek na pagonach, ale o to, kto ma najlepsze rozwiązania. A ja wierzę, że to będziesz ty. Trzy dni później Maja siedziała już przed ogromnym monitorem w podziemnym kompleksie obliczeniowym, ukrytym gdzieś na obrzeżach Warszawy. Projekt Kerekel okazał się znacznie większy, niż początkowo sądziła. Była częścią dziesięcioosobowego zespołu programistów, analityków i specjalistów od cyberbezpieczeństwa, pracujących nad nowym systemem zabezpieczeń dla baz danych operacji NATO. Jak ci idzie zapoznawanie się z kodem? Spytał Tomasz, trzydziestokilkuletni kierownik zespołu, pochylając się nad jej stanowiskiem. Szczerze? Maja spojrzała na niego. To prawdziwy spaghetti code. Kto to pisał? Tomasz zaśmiał się cicho. Różni ludzie przez ostatnie piętnaście lat. Każdy dokładał swoje łatki i poprawki. Nikt nie miał odwagi przepisać tego od nowa.
Więc dlatego tu jesteśmy? Zapytała. Dokładnie, w Tomasz spoważniał. Stary system stał się zbyt podatny na ataki. Potrzebujemy czegoś nowego, zbudowanego od podstaw. Maja przytaknęła, wracając do analizy kodu. W przeciwieństwie do Witi, tutaj nie czuła się oceniana ze względu na płeć czy brak wojskowego doświadczenia. Liczyły się umiejętności, a te miała. Wieczorem, gdy większość zespołu rozeszła się do domów, Maja została sama w laboratorium. Teoretycznie nie powinna pracować bez nadzoru, ale Tomasz, widząc jej zaangażowanie, zrobił wyjątek. Tylko nie zostawaj do rana, powiedział, wychodząc. Jutro mamy spotkanie z wojskowymi o dziewiątej. Maja straciła poczucie czasu, analizując kolejne moduły systemu. Tuż przed północą natknęła się na coś dziwnego, fragment kodu odpowiedzialny za uwierzytelnianie użytkowników zawierał ukrytą furtkę. Była mistrzowsko zamaskowana, ale dla kogoś z jej doświadczeniem w kryptografii, widoczna jak na dłoni. Co, do diabła? Mruknęła, zagłębiając się w analizę. Ktoś celowo zostawił lukę w systemie, tylne wejście, które pozwalało na dostęp do bazy danych z pominięciem standardowych procedur bezpieczeństwa. To nie był błąd, to był sabotaż. Maja spojrzała na zegarek, godzina druga trzydzieści siedem w nocy. Za późno, by dzwonić do Tomasza. Zapisała wszystkie znaleziska i zabezpieczyła swój komputer. Jutro przedstawi swoje odkrycie zespołowi. Nazajutrz sala konferencyjna wypełniona była nie tylko członkami zespołu Kerekel, ale również wojskowymi, w tym ku niemałemu zaskoczeniu Mai z pułkownikiem Nowakiem z Witi. Gdy ich spojrzenia się spotkały, na twarzy pułkownika pojawił się wyraz zdziwienia, szybko zastąpiony chłodną obojętnością. Profesor Adamski rozpoczął spotkanie. Dziękuję wszystkim za przybycie. Jak wiecie, projekt Kerekel wchodzi w decydującą fazę. Za dwa tygodnie musimy przedstawić działający prototyp nowego systemu zabezpieczeń. Następnie głos zabrał Tomasz, przedstawiając postępy zespołu. Gdy skończył, Adamski zwrócił się do Mai. Pani Kowalska, rozumiem, że ma pani coś do dodania. Maja wzięła głęboki oddech i podeszła do komputera podłączonego do projektora. W ciągu kilku minut przedstawiła swoje odkrycie, ukrytą lukę w systemie, która mogła stanowić poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa całej sieci NATO. I kiedy dokładnie to pani znalazła? Spytał ostro Nowak, przerywając jej prezentację. Wczoraj w nocy, panie pułkowniku. W nocy? Samodzielnie? Bez nadzoru? Jego głos był pełen podejrzliwości.
Kto autoryzował pani dostęp do tych modułów? Ja, wtrącił Tomasz. Maja ma pełne uprawnienia jako członek zespołu. Członek zespołu bez odpowiedniego doświadczenia i poświadczenia bezpieczeństwa, Nowak potrząsnął głową. To niedopuszczalne. Z całym szacunkiem, panie pułkowniku, odezwał się profesor Adamski, ale to właśnie brak odpowiedniego doświadczenia, jak pan to ujął, pozwolił pani Kowalskiej zobaczyć to, czego nie dostrzegli inni. Świeże spojrzenie było dokładnie tym, czego potrzebowaliśmy. Nowak zaczerwienił się, ale nie odpowiedział. Poza tym, kontynuował Adamski, bardziej niepokoi mnie sama luka. Kto i dlaczego ją tam umieścił? W sali zapadła cisza. Maja czuła na sobie spojrzenia wszystkich obecnych. Sugeruję, odezwał się w końcu generał Dębski, najwyższy rangą oficer na sali, aby pani Kowalska kontynuowała analizę. Jeśli rzeczywiście mamy do czynienia z sabotażem, musimy wiedzieć, kto za tym stoi. Ale, zaczął Nowak. To nie podlega dyskusji, pułkowniku, uciął generał. Pani Kowalska udowodniła swoją wartość. Od teraz będzie kierować zespołem analitycznym do spraw bezpieczeństwa kodu. Maja nie mogła ukryć zaskoczenia. Spojrzała na Tomasza, który uśmiechnął się i skinął głową z aprobatą. Dziękuję za zaufanie, panie general, powiedziała. Nie zawiodę. Liczę na to, odpowiedział Dębski. Bo wygląda na to, że mamy w naszych szeregach zdrajcę. I musimy go znaleźć, zanim będzie za późno. Wychodząc z sali, Maja czuła mieszankę emocji, dumę z uznania jej umiejętności, ale też przytłaczającą odpowiedzialność. Ktoś celowo sabotował system o kluczowym znaczeniu dla bezpieczeństwa NATO. A teraz jej zadaniem było znalezienie tego kogoś. Kolejny tydzień upłynął Mai na intensywnej pracy. Jako nowa kierowniczka zespołu analitycznego miała pod sobą trójkę programistów, z którymi przeczesywała kod źródłowy w poszukiwaniu kolejnych luk i pułapek. Każdy fragment musiał zostać sprawdzony, każda linia przeanalizowana. Żmudna, wyczerpująca praca. Kawę? Adam, młody analityk z jej zespołu, postawił przed nią kubek z parującym napojem. Była trzecia nad ranem, ale nikt nie myślał o powrocie do domu. Dzięki, Maja uśmiechnęła się zmęczona. Jak twoja część? Czysta. Żadnych podejrzanych fragmentów w module komunikacyjnym, odpowiedział, przeciągając się. A ty? Znalazłam coś w protokole szyfrowania, Maja wskazała na ekran. Spójrz na te parametry. Są celowo osłabione. Adam pochylił się nad monitorem. Masz rację. To obniża efektywną długość klucza o połowę. Ktoś bardzo się postarał, żeby to ukryć. Pytanie, kto? Maja potarła zmęczone oczy.
Musimy sprawdzić, kto ostatnio modyfikował ten moduł. Adam kilkoma kliknięciami otworzył historię zmian w repozytorium kodu. Major Wiśniewski, trzy miesiące temu. Maja zmarszczyła brwi. Major Andrzej Wiśniewski, zastępca Nowaka w Witi. Spotkała go tylko raz, podczas jednej z nieudanych rozmów rekrutacyjnych. Spokojny, profesjonalny, bez ostentacyjnego seksizmu, który prezentował jego przełożony. Sprawdź, jakie inne części kodu modyfikował, poleciła. Lista okazała się długa. Wiśniewski był jednym z głównych programistów pierwszej wersji systemu. To nie musi nic znaczyć, zauważył Adam. Jest w projekcie od początku, naturalnie, że modyfikował wiele modułów. Ale to zawęża krąg podejrzanych, odparła Maja. Musimy sprawdzić każdego, kto miał dostęp do tych krytycznych części systemu. Następnego dnia Maja przedstawiła swoje ustalenia profesorowi Adamskiemu i generałowi Dębskiemu. W małej sali konferencyjnej obecny był także pułkownik Nowak, który słuchał z kamienną twarzą. Więc sugeruje pani, że major Wiśniewski może być zamieszany w sabotaż? Spytał generał, gdy Maja skończyła prezentację. Nie oskarżam nikogo konkretnie, odparła ostrożnie. Wskazuję tylko, że osłabienia w protokole szyfrowania zostały wprowadzone podczas aktualizacji podpisanej przez majora. Czy zrobił to celowo, czy padł ofiarą manipulacji, tego nie wiem. To absurd, wtrącił Nowak. Znam majora Wiśniewskiego od piętnastu lat. To wzór oficera. Nikt nie jest ponad podejrzeniami, pułkowniku, odpowiedział chłodno Dębski. Sprawdzimy wszystkich, którzy mieli dostęp do kodu. I co teraz? Spytał Adamski. Musimy przepisać krytyczne moduły od zera, powiedziała Maja. I wprowadzić rygorystyczną procedurę weryfikacji kodu. Żadna zmiana nie może przejść bez niezależnej kontroli. Ile to zajmie? Spytał generał. Przy obecnych zasobach. Co najmniej miesiąc. Mamy tydzień, powiedział Dębski, wstając. Za tydzień system musi być gotowy do wdrożenia. Na to nie może czekać. To niemożliwe, zaprotestowała Maja. Zrób, co w twojej mocy, Kowalska. Generał skierował się do wyjścia. Kraj na ciebie liczy. Gdy wszyscy wyszli, Maja została sama z Adamskim. Wie pan, że to niewykonalne, powiedziała. Wiem, westchnął profesor. Ale musisz spróbować. I uważaj na siebie, Maju. Jeśli rzeczywiście mamy do czynienia ze zdrajcą, możesz być w niebezpieczeństwie. Późnym wieczorem, gdy Maja przeglądała dokumentację jednego z modułów, jej telefon zadzwonił. Numer zastrzeżony. Słucham. Odebrała z wahaniem. Pani Kowalska?
Męski głos, przytłumiony, jakby mówiący zakrywał mikrofon. Proszę słuchać uważnie. Nie mamy dużo czasu. Kim pan jest? To nie jest ważne. Ważne jest to, że zbliża się pan do prawdy. Ale szuka pani nie tam, gdzie trzeba. Maja wyprostowała się na krześle. Co pan wie o sabotażu? Wiem, że to tylko wierzchołek góry lodowej, odpowiedział głos. System jest zainfekowany znacznie głębiej, niż pani myśli. I nie chodzi tylko o NATO. To coś większego. Kto za tym stoi? Nie mogę, głos na chwilę zanikł. Sprawdź operację Czerwony Świt. I uważaj na Nowaka. On nie jest tym, za kogo się podaje. Połączenie zostało przerwane. Maja siedziała nieruchomo, wpatrując się w telefon. Operacja Czerwony Świt? Czym, do diabła, był Czerwony Świt? Szybko wpisała nazwę w wyszukiwarkę systemu. Brak wyników. Spróbowała w tajnej bazie danych NATO, do której miała ograniczony dostęp. Nic. Jakby operacja o takiej nazwie nie istniała. Albo była tak tajna, że nie figurowała w żadnych oficjalnych rejestrach. Maja spojrzała na zegarek, dochodziła północ. Nie miała pojęcia, kim był jej rozmówca ani czy mógł mu ufać. Ale jedno wiedziała na pewno, musiała dotrzeć do prawdy, zanim będzie za późno. Przed nią była jeszcze długa noc pracy i pytań bez odpowiedzi. Następnego ranka Maja przyszła do pracy wcześniej niż zwykle. Po bezsennej nocy pełnej rozważań i poszukiwań, zdecydowała się na ryzykowny krok. Jeśli informacje o Czerwonym Świcie nie były dostępne w standardowych bazach danych, musiała szukać głębiej. Kompleks był jeszcze niemal pusty, gdy przemykała korytarzami do sekcji archiwów. Jej przepustka teoretycznie nie dawała jej dostępu do tej części budynku, ale dzięki luce w systemie bezpieczeństwa, którą sama odkryła, mogła otworzyć elektroniczny zamek. W półmroku archiwum Maja przeszukiwała kolejne szafy z dokumentami. Fizyczne akta, niezdigitalizowane u idealne miejsce, by ukryć coś, co nie powinno zostawić cyfrowego śladu. Szuka pani czegoś konkretnego? Spokojny głos sprawił, że Maja podskoczyła. W drzwiach stała pułkownik Olszewska, szefowa wywiadu wojskowego, której Maja nigdy wcześniej nie spotkała, ale znała z widzenia. Ja, zaczęła, wiedząc, że została przyłapana w miejscu, do którego nie powinna mieć dostępu. Czerwony Świt. Olszewska podeszła bliżej. To o to chodzi. Maja zamilkła, niepewna, czy przyznanie się nie pogorszy jej sytuacji. Skąd pani wie o tej operacji? Kontynuowała pułkownik, nie czekając na odpowiedź. To ściśle tajne. Ktoś do mnie zadzwonił, Maja zdecydowała, że prawda będzie najlepszą strategią. Anonimowo. Powiedział, że sabotaż systemu to część czegoś większego, związanego z Czerwonym Świtem.
Olszewska westchnęła i zamknęła za sobą drzwi. Chodźmy stąd. Tu nie jest bezpiecznie. Dwadzieścia minut później siedziały w małym gabinecie Olszewskiej, z dala od głównych pomieszczeń kompleksu. Czerwony Świt to kryptonim operacji kontrwywiadowczej sprzed pięciu lat, wyjaśniła pułkownik, upewniając się, że nikt ich nie podsłuchuje. Dotyczyła rozpracowania siatki rosyjskich agentów w polskich strukturach wojskowych. I co z nią? Oficjalnie została zakończona sukcesem. Zidentyfikowaliśmy i aresztowaliśmy trzech szpiegów, Olszewska pochyliła się nad biurkiem. Ale nieoficjalnie podejrzewaliśmy, że nie złapaliśmy wszystkich. Że ktoś wysoko postawiony nadal pracuje dla Moskwy. Maja poczuła, jak po plecach przechodzi jej dreszcz. Kto? Nie wiem, przyznała Olszewska. Ale teraz, gdy wspomniała pani o sabotażu systemu Kerekel, to mogłoby wiele wyjaśnić. Mój informator wspomniał o pułkowniku Nowaku, powiedziała Maja. Powiedział, że nie jest tym, za kogo się podaje. Olszewska pokiwała głową, jakby ta informacja potwierdzała jej własne podejrzenia. Nowak zawsze był poza podejrzeniami. Wzorowa służba, doskonałe referencje. Może zbyt doskonałe. Co teraz? Teraz Olszewska wstała, musimy być bardzo ostrożne. Jeśli Nowak rzeczywiście jest zamieszany, to jest wystarczająco wysoko w hierarchii, by zniszczyć nas obie. Potrzebujemy dowodów. Powinnyśmy powiedzieć generałowi Dębskiemu? Jeszcze nie, pułkownik pokręciła głową. Najpierw musimy być pewne. Kontynuuj swoją pracę nad systemem, ale bądź czujna. I zawahała się, może powinnaś zbadać historię Nowaka sprzed jego służby w wojsku. Słyszałam, że spędził kilka lat w Petersburgu w latach dziewięćdziesiątych. Gdy Maja wróciła do swojego zespołu, zastała ich pogrążonych w gorączkowej pracy. Adam poderwał się na jej widok. Gdzie byłaś? Szukaliśmy cię wszędzie. Generał zwołał nadzwyczajne spotkanie za godzinę. Podobno NATO wykryło zwiększoną aktywność rosyjskich systemów wywiadowczych. Obawiają się cyberataku. Co z naszym systemem? Spytała Maja, włączając komputer. Wciąż nad nim pracujemy, odpowiedział Adam. Ale jeśli Rosjanie uderzą teraz? Nie są gotowi, dokończyła Maja. Dlatego tak bardzo im zależy na sabotażu Karakała. Bez niego nasze obecne systemy są podatne na atak. Pospiesznie logując się do systemu, Maja zauważyła coś niepokojącego, ktoś przeglądał jej pliki pod jej nieobecność. Sesja użytkownika A Nowak była aktywna na jej komputerze przez prawie godzinę. Adam, szepnęła w sprawdź, czy ktoś grzebał w twoim komputerze. Po co? Po prostu sprawdź. Adam wykonał kilka szybkich komend i zbladł. Cholera. Ktoś skopiował wszystkie moje analizy luk w systemie. Właśnie tego się obawiałam, Maja poczuła, jak narasta w niej panika. Nowak wie, że jesteśmy blisko. Blisko czego?
Odkrycia prawdy, odpowiedziała, szybko kopując krytyczne pliki na zaszyfrowany nośnik. Posłuchaj, Adam. Nie mamy czasu na wyjaśnienia. Musimy ukończyć system przed spotkaniem. To niemożliwe. Brakuje nam co najmniej dwóch dni pracy. Mam pomysł, Maja otworzyła jeden z programów, nad którymi pracowała po godzinach. Zaprojektowałam alternatywny protokół uwierzytelniania. Jest eksperymentalny, ale działa. Jeśli wdrożymy go teraz, możemy obejść zainfekowane moduły. Bez testów. To zbyt ryzykowne. Większym ryzykiem jest pozostawienie systemu podatnym na atak. Maja spojrzała mu prosto w oczy. Ufasz mi? Adam zawahał się, ale tylko przez chwilę. Tak. Więc zabierzmy się do pracy. Mamy godzinę, by uratować system i może cały projekt NATO. Sala konferencyjna wypełniona była do ostatniego miejsca. Oprócz zwykłych uczestników projektu Kerekel, obecni byli również wysocy rangą oficerowie NATO, w tym amerykański generał Thompson, odpowiedzialny za cyberbezpieczeństwo sojuszu w Europie Wschodniej. Maja siedziała z tyłu, starając się nie zwracać na siebie uwagi. Adam obok niej nerwowo wystukiwał coś na laptopie, ostatnie testy ich prowizorycznego rozwiązania. Działa. Szepnęła. Na razie tak, odszepnął. Ale bez pełnego zestawu testów nie możemy być pewni, że wytrzyma skoordynowany atak. Spotkanie rozpoczął generał Dębski, przedstawiając ponurą sytuację. Panie i panowie, dwie godziny temu nasze systemy wczesnego ostrzegania wykryły zwiększoną aktywność rosyjskich jednostek cybernetycznych. Według analityków NATO, wszystko wskazuje na przygotowania do masowego ataku na nasze sieci. Na ekranie pojawiła się mapa Europy z zaznaczonymi potencjalnymi celami ataku. Bez działającego systemu Kerekel jesteśmy bezbronni, kontynuował Dębski. Nasze obecne zabezpieczenia nie wytrzymają skoordynowanego ataku z użyciem najnowszych narzędzi rosyjskiego wywiadu. Jaki jest status projektu? Spytał generał Thompson, spoglądając na zgromadzonych. Pułkownik Nowak wstał z miejsca. Niestety, system nie jest gotowy. Odkryliśmy liczne luki, które wymagają gruntownej przebudowy architektury. Sugeruję powrót do poprzedniej wersji i... To nieprawda. Wszystkie głowy odwróciły się w stronę Mai, która wstała ze swojego miejsca. Kerekel jest gotowy do wdrożenia, powiedziała pewnym głosem, choć wewnątrz drżała. Mój zespół właśnie zakończył implementację alternatywnego protokołu uwierzytelniania, który omija zainfekowane moduły. Zainfekowane. Generał Thompson zmarszczył brwi. Co pani ma na myśli? System został celowo sabotowany, Maja spojrzała prosto na Nowaka. Ktoś systematycznie osłabał zabezpieczenia, wprowadzając luki w kluczowych modułach. W sali rozległy się zduszane okrzyki i szepty. To poważne oskarżenie, pani Kowalska, powiedział chłodno Nowak. Ma pani na to dowody?
Tak, Maja skinęła na Adama, który podłączył swojego laptopa do projektora. Na ekranie pojawiła się szczegółowa analiza pokazująca wszystkie odkryte luki, wraz z historiami zmian wskazującymi, kto i kiedy je wprowadził. Jak widać, Maja wskazała na ekran, większość tych zmian została zatwierdzona przez pana, pułkowniku Nowak, lub przez osoby bezpośrednio panu podlegające. To absurd, Nowak poczerwieniał. Te zmiany były niezbędne ze względów operacyjnych. Pani nie ma pojęcia o systemach wojskowych. Naprawdę? Maja wyświetliła kolejny slajd. A czy te względy operacyjne obejmują również wysyłanie zaszyfrowanych pakietów danych do serwerów w Petersburgu? Bo nasz system wykrył takie transmisje, wychodzące z pana komputera. W sali zapadła grobowa cisza. Nowak pobladł, a jego ręka powędrowała do kieszeni marynarki. Nie ruszaj się, ostry głos pułkownik Olszewskiej przerwał ciszę. Stała w drzwiach z wycelowanym w Nowaka pistoletem. Za nią weszli uzbrojeni żołnierze jednostki kontrwywiadu. Andrzej Nowak, jesteś aresztowany pod zarzutem zdrady stanu i szpiegostwa na rzecz obcego mocarstwa, powiedziała Olszewska. Nowak rozejrzał się, jakby szukając drogi ucieczki, ale był otoczony. Nie macie pojęcia, w co się pakujecie, warknął. To większe niż wszyscy myślicie. Większe niż Polska, niż NATO. Zabierzcie go, polecił generał Dębski, który wyglądał, jakby postarzał się o dekadę w ciągu kilku minut. Gdy Nowaka wyprowadzono, Dębski zwrócił się do Mai. Pani system naprawdę jest gotowy? Tak, przytaknęła. Nie jest idealny i będzie wymagał dalszych prac, ale ochroni nasze sieci przed atakiem. Więc wdrażajmy, zdecydował Thompson. Nie mamy czasu do stracenia. Następne dwie godziny były najbardziej intensywnymi w życiu Mai. Wraz z zespołem nadzorowała wdrożenie nowego systemu w sieciach NATO. Każda minuta mogła być tą, w której Rosjanie rozpoczną atak. I rzeczywiście, tuż po zakończeniu wdrożenia, systemy wykryły pierwszą falę cyberataku. Zmasowane uderzenie na infrastrukturę informatyczną Polski i krajów bałtyckich. Działają zgodnie z przewidywanym schematem, powiedział Adam, monitorując aktywność na głównym terminalu. Próbują dokładnie tych luk, które załataliśmy. To znaczy, że mieli wewnętrzne informacje, zauważyła Maja. Nowak musiał przekazać im dokładny plan naszych zabezpieczeń. Ale nie wiedział o twoim rozwiązaniu, Adam uśmiechnął się z satysfakcją. Patrzcie, odbijają się od naszych zapór jak od ściany. Na głównym ekranie centrum operacyjnego widać było mapę cyberataków, czerwone strzałki uderzające w niebieską tarczę ochronną i odbijające się od niej. Udało się, szepnęła Maja, nie dowierzając. Jej eksperymentalny protokół, zaprojektowany w ciągu kilku gorączkowych dni, właśnie odpierał jeden z największych cyberataków w historii NATO. Generał Thompson podszedł do niej i wyciągnął rękę.
Gratuluję, pani Kowalsko. Właśnie uratowała pani bezpieczeństwo całego sojuszu. Zrobiłam tylko to, co do mnie należało, odpowiedziała, ściskając jego dłoń. Nie, zrobiła pani znacznie więcej, wtrącił Dębski. Udowodniła pani, że czasem świeże spojrzenie jest dokładnie tym, czego potrzebujemy. I że nie powinniśmy oceniać ludzi po mundurach czy dyplomach, ale po ich umiejętnościach i charakterze. Patrząc na ekran, gdzie jej kod odpierał kolejne fale ataków, Maja pomyślała o wszystkich rozmowach rekrutacyjnych, na których jej odmówiono, o wszystkich momentach, gdy czuła się niedoceniana ze względu na płeć czy brak wojskowego doświadczenia. Co teraz? Spytał Adam. Teraz, uśmiechnęła się Maja, zabezpieczamy system na dobre. I znajdujemy pozostałych współpracowników Nowaka. Bo jestem pewna, że nie działał sam. Gdy słońce wschodziło nad Warszawą, oświetlając budynek, w którym zespół Mai właśnie obronił cyberbezpieczeństwo Europy, wiedziała jedno, już nigdy nikt nie powie jej, że nie umie programować.